Witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. W dniu dzisiejszym kontynuuję serię odcinków na temat jaki kupić samochód, gdzie kupić ten samochód, od kogo kupić samochód. Jest, jeżeli jesteś osobą młodą, to tutaj właśnie kieruję te słowa do Ciebie. No, zauważyłem na grupach społecznościowych, że no, wiele osób nie wie po prostu, jaki ten samochód kupić, z jakim silnikiem. I tutaj wychodzę właśnie naprzeciw tym pytaniom, które zauważyłem są na grupach społecznościowych. Spróbuję odpowiedzieć na kilka tych pytań. W poprzednich odcinkach już powiedziałem o tym, że yy, odpowiedziałem na pytanie, jaki kupić ten samochód, odpowiedziałem na pytanie, od kogo kupić ten samochód i gdzie kupić ten samochód. W tym natomiast odcinku, słuchajcie, skupię się na tym, za co kupić ten samochód. No i mamy tutaj niewiele opcji. No tak, no pierwszy element no to jest to, kupić ten samochód po prostu za gotówkę, tak? Później następny, no to jest kupić te auto na kredyt. I teraz no, skupię się tylko na tych dwóch elementach i spróbuję powiedzieć plusy i minusy i zagrożenia rozwiązania, gdy kupimy za gotówkę lub gdy kupimy na kredyt. Najprostszą, moim zdaniem, najlepszą opcją jest kupienie samochodu, słuchajcie, za gotówkę. Jeżeli jesteś osobą młodą i pracujesz, no to spokojnie, pamiętam jak ja, jesteśmy w stanie, młode osoby, które nie mają jeszcze takich wydatków, gdzieś tam mieszkają z rodzicami, spokojnie te pięćdziesiąt procent swoich dochodów możemy odłożyć. I zauważcie, że no praktycznie po dwóch latach możemy kupić dość fajny samochód, tak? Jeżeli zarabiamy powiedzmy trzy tysiące złotych, tysiąc pięćset złotych, mamy ponad trzydzieści tysięcy złotych po dwóch latach oszczędzania. Dwa lata szybko mija i mi się wydaje, że to jest najfajniejsza opcja, tak? Bez żadnych kosztów, kredytu i tak dalej. No to jest jedno rozwiązanie. Jeżeli ktoś jest niecierpliwy, no to pamiętajcie, że kupno samochodu na raty wiąże się z, wieli-, z wieloma zagrożeniami i ta niecierpliwość nasza yy, dość drogo kosztuje. Podam tylko krótko przykład. No, bierzemy jakiś kredyt. Pamiętajcie, że jeżeli bierzecie kredyt, no to wiąże się to z róż-, no nikt, żaden bank, żadna instytucja finansowa nie da Wam tego kredytu, że tak powiem, za darmo, tak? Ponieważ no każdy chce zarobić, no to się nie ma też co dziwić. I tutaj yy, jakie są te koszty, no to różnie to jest w różnych instytucjach. Podam przykład, yy, to co zauważyłem po reklamach z telewizji, tak? No jeżeli yy, pożyczysz tam tysiąc złotych, to odsetki są, yy, całkowite koszty są tylko dwadzieścia pięć złotych. Wydaje się to tysiąc złotych do dwudziestu pięciu złotych na miesiąc, tak? Wydaje się sumą niewielką, ale słuchajcie, jak tak już się przyjrzymy temu bliżej, to już nie jest to taka prosta sprawa. Czyli no tysiąc złotych za tysiąc złotych ciężko kupić jakiś samochód, więc powiedzmy, że pożyczymy, yy, pożyczymy Liczmy średnio dziesięć tysięcy, no powiedzmy chcemy kupić auto za dwadzieścia tysięcy, tak, bo to już za tą sumę można jakieś tam w miarę pięcio-siedmioletnie auto kupić, takie typowo miejskie, no to dychę powiedzmy mamy, ale już jesteśmy niecierpliwi, nie poczekamy tego roku, tylko chcemy już teraz go mieć, no to co, pożyczamy tą drugą dychę i korzystamy z tej oferty yy, tam jakiejś finansowej. W związku z tym tak, od tysiąca złotych to od dziesięciu tysięcy, zauważcie, musicie oddać już po tych dwunastu miesiącach, jak pomnożymy, tak, musicie oddać dziesięć tysięcy pożyczacie, oddajecie trzynaście tysięcy. To jest trzy tysiące, to jest trzydzieści procent. Nie jest to, jak już się popatrzy tak szerzej, policzy się to, to wcale nie jest jakaś yy, super dobra oferta, tak, finansowa. Czyli tutaj warto yy, liczyć te, słuchajcie, koszty roczne, nie, nie te, bo to właśnie chodzi o to, że dopiero wtedy w kosztach rocznych widać, ile faktycznie nas kosztuje ten kredyt. I jeżeli jeszcze weźmiemy na rok, no to te trzydzieści procent, no jest to do akceptacji, chociaż nie jest to super oferta. No ale jak już weźmiemy na dwa lata, to już w ogóle się nie opłaca, bo zauważcie, po dwóch latach pożyczacie dziesięć tysięcy, oddajecie szesnaście tysięcy, tak? No i już wiemy, że to nie jest dobra dla nas propozycja tutaj finansowa danej, danej instytucji finansowej, jaka by ona nie była, jakby się nie nazywała. Także zauważcie, że warto brać pod uwagę te koszty. Co jeszcze? Jeżeli będziecie taki, taki samochód na raty, yy, najczęściej to się dzieje u tego sprzedawcy, od którego to kupujecie, też kto by to nie był, to zauważcie, że też są koszty dodatkowe. Co mam na myśli? No tutaj, yy, jeżeli bierzecie samochód na raty, on nie będzie do końca wasz, tak, ten samochód. W związku z tym sytuacja prawna tu jest troszeczkę inna, a więc wy jesteście zmuszeni do tego, żeby płacić autokasko. Więc tu jest kolejne dwa, trzy tysiące, wszystko zależy jeszcze od oferty, od ceny auta, które należy doliczyć do tych całkowitych kosztów. No i tu znowu jest problem, tak? Zauważcie, no bo teraz tak. Mm, yy, słuchajcie, jakby to wam powiedzieć, tutaj trzeba, mi się wydaje, tak troszeczkę rozsądnie podejść do tych spraw. Co mam na myśli? Jeżeli zarabiasz, powiedzmy, rocznie na rękę trzydzieści tysięcy złotych, to teraz warto sobie przemyśleć, jaki samochód kupić, jaki samochód kupić i teraz ile procent tego naszego, tej naszej pensji, tak, ile procent idzie no właśnie na te koszty tego zakupu tego auta. I teraz czy to na pewno nam się opłaca, czy nam się opłaca, bo jak policzycie koszty tego kredytu, koszty ubezpieczenia, to nowych nie, nie wychodzą to małe sumy. Tutaj już uśredniając, są magazyny, są takie właśnie gazety motoryzacyjne, które liczą całkowite roczne koszty utrzymania samochodu, w tym uwzględnione są koszty, słuchajcie, utraty wartości i mniej więcej zauważyłem, tak to wychodzi, jeżeli bierzecie samochód mniejszy, taki miejski, popularny, to z reguły te koszty to jest około pięćdziesiąt do siedemdziesięciu groszy za każdy kilometr i tutaj jeżeli policzycie, policzycie, że robicie dziesięć tysięcy kilometrów rocznie, tak, no to łatwo jest obliczyć, ile was kosztuje rocznie ten samochód. Jeżeli sam bierzecie markę troszeczkę bardziej popu-, popularną, już samochód klasy średniej, no to już jest w granicach złotówki, tak? Natomiast jeżeli weźmiecie klasy, słuchajcie, troszeczkę wyższej, to jest nawet złoty pięćdziesiąt, już jakiegoś vana, drogi, drogie samochody. I tutaj, jeżeli kupujecie samochód klasy średniej, no to bardzo łatwo policzyć. Robicie dziesięć tysięcy kilometrów średnio, tak? Kierowcy tak robią, mówię uśredniając, rocznie, no to jeżeli kilometr kosztuje złotówkę, no to ten samochód Was kosztuje yy, powiedzmy dziesięć tysięcy złotych, tak? I teraz trzeba przemyśleć, rocznie, mówię rocznie, tak? No więc tutaj trzeba, mówię o kosztach, słuchajcie, eksploatacji, serwisów, ubezpieczeń, tak? Kosztach paliwa. Zauważcie, że to wcale nie jest mało. A teraz jeszcze, jak do tego, to, to już macie dziesięć tysięcy tych kosztów. Teraz dodacie jeszcze koszty yy, tej raty, to wyjdzie na to, że zarabiacie trzy tysiące złotych, a tak naprawdę Wam na życie zostaje tysiąc złotych, bo dwa tysiące przez kilka lat idzie na co? Na ten samochód. I teraz, czy to jest tego warte? Biorąc pod uwagę, że jesteście osobami młodymi, więc tutaj kupicie taki samochód na raty, więc yy, w mojej ocenie taka osoba młoda warto, żeby się skupiła na tym właśnie swoim rozwoju, na tym, żeby lepiej te pieniążki przekierować na swój rozwój, na podnoszenie swoich kwalifikacji zawodowych, robienie jakichś kursów. Po co? Po to, żeby się rozwijać, żeby, żeby później te y, zarobki były większe, tak? I żeby po prostu na tym rynku pra- pracy się odnaleźć, tak? Także tutaj no często, jeżeli, ja wiem po sobie, tak? Jak na początku kupiłem samochód, oczywiście no auto jakieś tam troszkę było lepsze i niestety kilka lat, yy, no pr- praktycznie pracuje się prawie, że na te auto, tak? No a teraz co z rozwojem, co z kursami, co no, inne dziedziny życia leżą wtedy, tak? No to tyle, co Wam mogę poradzić. Tutaj więc warto, mi się wydaje, no, yy, przemyśleć to, czy faktycznie stać mnie na tego typu auto, na tego typu obciążenie finansowe. Jeżeli weźmiemy jeszcze pod uwagę naprawdę kredyty, no to jest yy, moim zdaniem nieekonomiczne, tak? Nieekonomiczne, nieopłacalne, nie warto yy, tylko pracować po to, żeby, żeby spłacać jakiś tam kredyt, tak?
Tym bardziej, że no, czasami się tak zdarza, słuchajcie, że za parę dni możemy to auto rozbić i teraz tak, ani nie mamy auta, a kredyt jest do spłacenia dwa trzy lata. Także no, są takie sytuacje, są takie sytuacje. Także tu mi się wydaje, że rozsądnym jest kupienie po prostu auta na raty. No warto y, poczekać, przynajmniej na raty, <laughs> za gotówkę. Warto poczekać, słuchajcie, te półtora, dwa lata i wtedy kupić to auto za gotówkę. Koszty są o wiele, o wiele mniejsze. Także dziękuję za uwagę, zapraszam do oglądania kolejnych odcinków filmów na temat przepisów ruchu drogowego, egzaminów na prawo jazdy i jazdy ekonomicznej. Do widzenia.